Chór Echo Kresów z Kędzierzyna-Koźla świętował 10. rocznicę powstania podczas odbywającego się w Domu Kultury Chemik Festiwalu Czterech Kultur.
10 lat wytężonej pracy, jak na 10 lat naprawdę, no można powiedzieć, takiego życia, które się rozpoczęło od niczego. Od zera aż do jakichś sukcesów międzynarodowych. Na początku w chórze było nawet 45 osób. Niestety pandemia nam zdziesiątkowała chór i aktualnie no, 28 osób jest tak w chórze. Spotykamy się dwa razy w tygodniu, raz, dwa razy w tygodniu, a jak trzeba, to nawet codziennie, <laughs> jeżeli jest potrzeba. No, są bardzo ważne występy, jeżeli się przygotowujemy na jakieś tournée czy inne sprawy, to wiadomo, że musimy się spotykać. Czasami jesteśmy z sobą dłużej niż z rodziną. No ale są efekty. No. Był taki rok, gdzie daliśmy 45 koncertów w całej Polsce i za granicą. Także, a już nie mówię o festiwalach, gdzie ostatnio no, pchnęliśmy się bardzo wysoko. Przed nami były jeszcze perspektywy, ale no cóż, no, pandemia nam zabrała szereg występów, szereg festiwali, gdzie mogliśmy jeszcze coś pokazać i mieliśmy taką szansę. Udało nam się zrealizować to, że możemy świętować dziesięciolecie. Jest to wielki trud. Przyznam się, że bardzo duży trud. No ale za chwileczkę zaczynamy.
Rok później od powstania ja dołączyłam do tego chóru. Powiem szczerze, że mieszkając w Kędzierzynie-Koźlu, nie przypuszczałam, że tyle kresowiaków tutaj odnajdę, bo ja również mam korzenie kresowe. Mój tato pochodził spod stryja, więc bardzo się ucieszyłam. To była dla mnie wielka niespodzianka i z wielką chęcią dołączyłam do tego chóru. Zresztą mój dom był rozśpiewanym domem i właściwie wszystkie emocje, dobre, złe i święta to było śpiewanie. Tu w Kędzierzynie-Koźlu działa bardzo prężnie Stowarzyszenie Kresowian i tych kresowiaków, dla mnie przynajmniej to było zaskoczenie, jest trochę, jest dużo. I tak chętnie działają, chętnie włączają się. No zresztą ten chór jest tego dowodem.
My stanowimy taką wielokulturową rodzinę, ponieważ członkowie naszego chóru to nie tylko kresowianie, to są ludzie z różnych regionów Polski, z Podlasia, Mazowieckie, Ślązaków. Mamy, którzy w domu się gwarą posługują śląską, a tutaj występują w chórze Echo Kresów. Chciałam również dodać, że dzięki właśnie miastu, dzięki projektom współfinansowanym z gminy Kędzierzyn-Koźle mogliśmy tą galę tutaj stworzyć, mogliśmy jeszcze dodatkowe imprezy. Na przykład mamy bardzo bogatą wystawę prezentującą dorobek chóru Echo Kresów z 10 lat. Tam można zobaczyć pierwsze nasze występy, nasze znaczące nagrody, nasze koncerty, nasze gale po kolei wszystkie są przedstawione, jak my również się bawimy, jak nasze warsztaty wyglądały, bo żeby tak śpiewać, to trzeba dużo, bardzo dużo ćwiczyć.
Tu mnie wita krzyż przydrożny, na kościelnej bije dzwon. Tu ojczyzny znak pobożny, to jest nasz to polski dom. Tu ojczyzny znak pobożny, to jest nasz to polski dom.
Gratulacje i podziękowania dla chóru złożyła prezydent Kędzierzyna-Koźla Sabina Nowosielska wraz z przewodniczącym Rady Miasta Ireneuszem Wiśniewskim, starosta Paweł Masełko, a w imieniu Grupy Azoty ZAK wiceprezes Bogdan Tomaszek.
Szanowni Państwo, Wam powiem, kochani moi, z okazji tak wspaniałego jubileuszu chciałabym Wam życzyć dużo zdrowia, abyście mogli śpiewać dla nas, wzruszać. Ilokrotnie ja jestem zawsze wzruszona na Waszych koncertach, niejednokrotnie łzy mi poleciały, bo to są wspomnienia. A jeszcze wiele razy cieszyłam się, Wasz śpiew powodował uśmiech na mojej twarzy. I nie tylko mojej, mówię w imieniu wszystkich mieszkańców. Śpiewajcie nam jak najdłużej, bo my Was potrzebujemy.